Kozacki, bo nikt tego nie robił tej. Nawet Księżulo tego nie robił.
Zestaw w pierwszej bafarze kosztował dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt, zestaw w drugiej bafarze kosztował o złotówkę więcej, trzydzieści osiem dziewięćdziesiąt.
Czyli mamy z pierwszego lokalu mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć krążków. A z drugiego lokalu mamy raz, dwa, trzy, cztery.
Dwójka, przez to, że ta surówka jest świeżutka, dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Przez to, że ta surówka jest świeża, to uważam, że no w dwójce jest to lepsze, czyli tutaj. Tutaj jest nowy dzień, głód nas rozwala.
Siema wszystkim. Ale wpadliśmy na mega kozacki pomysł.
Nie wiem, czy mega kozacki.
Kozacki, bo nikt tego nie robił tej. Nawet Księżulo tego nie robił.
Jak Książulo tego nie robił?
Co?
No.
Tej, to zróbmy taki tytuł tego, yy, to nam zbustuje.
No.
Nawet Książulo tego nie robił.
O, dokładnie.
Dobra.
Pomysł zaraz powiemy. Poczekaj, no co ty jesteś taki tej niecierpliwy?
Nie no, zaczekaj. Nawet Książulo tego nie robił. Od razu Książulo Sorunia, ale nawet na miniaturkę wdupnij Książula.
No, dokładnie. No dobra, a co robimy w ogóle?
Słuchajcie, nie wiem. Ty mówisz.
Tak i to ja mówiłem, no dobra. Słuchajcie, wiecie co dzisiaj chcemy zrobić? Jedziemy do Bafary. Już robiliśmy taki odcinek, zobaczcie sobie niżej. Bafara kebab.
Bafara czy Bafra?
Bafra, Bafra
Bafra,
No ty
się mówi.
sorry.
nawet nie wiesz, jak to ma na imię.
To właśnie.
Nie, ja mówiłem, ja mówiłem Bafra.
Ja nie wierzę. Potem wiara nas ciśnie w tych komentarzach.
No. Jedziemy do jednej Bafry, bierzemy kepsa,
Okej.
No ale to będzie nudny odcinek, nie?
pakujemy go. Nie nudny tej, pakujemy go, znajdujemy drugą bafrę, zamawiamy taki sam kebab i sprawdzamy, moi kochani, czy kebaby z Bafry są takie same, identyczne.
O, Rosie!
O, czy sieciówka?
No!
Rosie!
Ja to wymyśliłem, czy
Do, dobre.
Rosie!
sieciówka jest taka sama wszędzie.
Masz rację, Książulo tego nie robił na bank.
No.
Co więcej, urosłeś w moim rankingu I Q o dziesięć.
<laughs> Dobra panowie, ale słuchajcie, zrobimy jedną rzecz, żeby ten test był naprawdę wydajny. Słuchajcie, nie powiem wam w tym odcinku, która bafra jest gorsza według ocen ludzi, a która lepsza. Jedna ma cztery sześć, druga trzy trzy. Naprawdę mocna różnica, nie?
No to rzeczywiście, jak jest taka różnica, to dla nas to błahostka.
No właśnie, nie wiem, czy dla nas to była kostka. Przecież my się w ogóle nie znamy na tym żarciu. Wiara to zresztą pisze w komentarzach.
Dobra, słuchajcie, to wpisujcie w takim razie w G P S-a Skibowa ulica. A wy, kochani, teraz właśnie na ekranie tutaj obok mnie widzicie ten kebab, do którego jedziemy. Może nie będę nawet za bardzo gadał. Po prostu...
A drugi, Miki, jak daleko jest y, położony, bo to jest ważne, żeby nie było zimne.
Tak, drugi jest około, mi się wydaje, siedem osiem minut.
Właśnie. Okej, dobra, to niech zawiną we folię.
Więc lecimy tam. To mam pomysł jeszcze lepszy. Jak będziemy w pierwszej, to dzwonimy do drugiej, żeby tam już robili. Nie?
O, to jest dobre.
Chyba wtedy będzie najlepszy.
Jeszcze lepiej. Miki, rewelacja.
No, kochani, lecimy tam.
Tej, ale słuchajcie, nieważne, będzie ktoś mnie prowadził, bo ja się zaraz rozpierdolę, nie wiem gdzie jechać.
No bo, a ty nie masz po...
No nie, no nie ma.
No nie, prosto.
Słuchajcie, bo on ma wyznaczoną trasę, on jedzie do tej trasy. U mnie jest normalnie na ekranie, że jedziemy tam.
No tu też jest.
Dobra, słuchajcie, wpisałem tu chłopakom z tyłu, mamy takie opcje fajne na tych media, media ekranach, tak to się nazywało? Media Center tu z tyłu.
On nam to zrobił, widzisz?
On nam
Tak.
No.
zrobił tej.
Ja wam, chłopaki, po prostu <laughs> będę to pomagał, bo, bo jest grubo tam.
Ciekawe.
Słuchajcie widzowie, coś wam powiem.
No.
Za chwilę odbieramy Marco Polo i w ogóle będziemy robić akcję. Będziemy jeździć Marco Polusem, tak? A tam jest stół, tam będziemy normalnie jeść w środku samochodu i to będą wędrówki kulinarne, kochani.
Ale to jest hit tej, to ja mam pomysł mega.
No.
Napiszcie nam w komentarzach, jaką pierwszą wyprawę mamy zrobić Marco Polo.
O.
No pewnie, że tak.
Nie?
Jedziemy Marco Polo. Jak będzie zimne, to se sami możemy podgrzać, bo tam jest kuchnia.
Remik mówił coś, że mamy jechać na grzyby. Czekaj, autobus. Pokazać mu, że, żeby nas puścił?
Nie, bo to ten...
To co? To co?
Czegoś na ciebie nie patrzy nawet rozmiar. Jesteśmy pod Bafrą, kupujemy stolik, tak. Jakieś krzesła najwyżej na stojąco, bo musimy zjeść to potem w jednym miejscu, nie? A przed Bafrą...
Tak.
Zresztą oglądaliście nasz ostatni odcinek, no nie macie tam usiąść, nie?
Tak.
A wtedy było zimno, nie? Połykam to.
I teraz mamy lepszy stolik niż wtedy.
No.
Są krzesła u was? No dobra, no to będziemy na stojąco jeść dzisiaj.
Może zróbmy juchtę, juchtę koszyków. Będziemy sobie siedzieć na koszykach.
Stówka dla Leonka. Leonku! No zaczekaj, jeszcze nie wiesz, co chcemy. Na... Pierw wybierzmy z tego menu, co jemy i to samo musimy zadzwonić i wybieramy tam, ale identyko musi być.
I wybieramy tam. Dobra. Dobra, to od razu najpierw sprawdzamy, ja dzwonię od razu, ty zamawiasz tu, ja tam.
I każdy będzie oceniał jedną potrawę dwukrotnie. Tak?
Dokładnie.
Co znaczy?
Nie Rozi, ja ci potem wytłumaczę. Ale słuchajcie, słuchajcie to.
Jeszcze to jest...
A wiecie, jaki będzie największy gnój?
No.
Jak są inne menu?
Myślicie? No
A
Nie może być.
sieciówka, sieciówka.
nie wiem. No sieciówka, tej sieciówka, tej sieciówka. I co z tego, że sieciówka? Siemano Mariusz.
Ja biorę, ja testuję zestaw Pudziana.
A ja wezmę za to, bo ja se wezmę dwa małe talerze, bo wtedy to będzie taki tak ogromne, nie?
Tak, tak.
Hmm?
A więc ja sobie biorę talerz z wołowiną,
Tak.
I to fajnie, bo w pierwszym odcinku z Bafry brałeś kurczaka.
a ja se wezmę z wołowiną.
Spróbujesz teraz?
A skąd ty pamiętasz pół roku temu, co jadłem?
No pamiętam takie rzeczy, wiesz.
A ty, Mikołaj?
Główka <laughs> pracuje.
Dlatego mi w lodówce ginie żarcie.
<laughs> Ale to nie miało nic wspólnego z twoją lodówką.
Ej. A ty, Mikołaj?
Ja, słuchajcie, znowu pójdę w kebab burger.
Dobra.
Bo to jest sztos i zupełnie inna
Okej.
Okej.
rzecz, nie?
Dobra, ja talerz mały z wołowiną. To, to, to już dzwoń tam, dzwoń już tam.
Dobra, dzwoni chyba tam za piętnaście minut, myślę, dwadzieścia.
piętnaście minut, dwadzieścia. dwadzieścia.
Bo będzie to talerz mały z wołowiną. Dokładnie. Sos mieszany. Weź mieszany sobie.
Yy...
Do tego będzie siła podwójnego mięsa od pana Mariusza.
Mieszany wezmę.
Czyli zestaw Pudziana.
Czyli zestaw Pudziana.
Z jakim sosem? Weź ostry.
Frytki czy cebulowe krążki?
Nie wiem, nie wiemy.
Nie wiemy. Ale sekundka.
No mów! Krążki cebulowe.
Ma krążki, bo ja mam frytki, nie?
Krążki bierzemy, krążki, krążki. Do tego kebab burger z mięsem wołowym. Mieszany tam, żeby były ten ketchup czosnkowy i ten, nie? Ma pani może cenę, ile nam to wyjdzie? Porównamy cenę.
osiemdziesiąt dwa siedemdziesiąt.
Dobra.
osiemdziesiąt dwa siedemdziesiąt. Dobrze, jesteśmy za dwadzieścia minut. Ty Pudziana zestaw.
Tak, zestaw Pudziana z krążkami cebulowymi. Zobaczcie, tu w ogóle e, Bafra ma aplikację i można zbierać punkty.
Macie aplikację?
Mamy.
I co się przez tą aplikację robi?
Zbiera się punkty przy każdym zamówieniu i później y, można te punkty wymienić y, na jakieś gratis.
Zbiera się punkty i punkty można wymienić na gratisy.
A, tak jak w McDonaldzie.
Czy to wszystko?
Tak?
siedemdziesiąt dziewięć siedemdziesiąt.
siedemdziesiąt dziewięć siedemdziesiąt. Kozacko.
Możliwe.
Są pierwsze jaja i to nie pojedyncze.
Jak dobrze, że my to sprawdziliśmy, nie?
No tak, no.
I teraz zaczekajcie, mamy na razie jeden paragon, bo po, po drugie zaraz pojedziemy, bo zamówiliśmy na wynos, ale siedemdziesiąt dziewięć siedemdziesiąt.
To ile jest różnicy?
No już ci mówię, a tamta pani na wynos, co miała już nam obliczyć cenę od razu, powiedziała, że zapłacimy osiemdziesiąt dwa siedemdziesiąt plus dwa złote.
Za torbę.
Tak, czyli osiemdziesiąt cztery siedemdziesiąt. Zobaczymy, bo jeszcze nie mamy paragonu.
osiemdziesiąt cztery siedemdziesiąt.
Tak, bo może się pomyliła, źle usłyszeliśmy coś takiego, nie?
A więc jak paragony będą, to porównamy dokładnie, w której pozycji jest, jest różnica, bo tu mamy ładnie wyszczególnione, tak?
Jest różnica.
dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt, piętnaście dziewięćdziesiąt, trzydzieści siedem dziewięćdziesiąt i za zetę woda.
Mhm.
I zauważyłeś jeszcze coś, Remik, zauważyłeś?
Co? Pada deszcz.
Prawie w ogóle nie było mięsa, czyli wydaje mi się, że to jest ten lepszy keps.
A tak chcesz to?
No, tak trochę wiesz, nie?
Sprytem.
Kminie, no.
Nie, nie, ja będę, ja nie chcę sprytem. Ja, mi muszą to kubki smakowe powiedzieć.
Tak?
No.
No dobra, to czekamy. Ile mówiła? dziesięć minut. Odebraliśmy jedzenie. <laughs> Dobra, słuchajcie, jedziemy już, wyruszamy po dania z, dania z innego kebabu.
Ja już mam G P S a, już...
Już mamy zamówione, nie? Także tylko podjeżdżamy i odbieramy.
Pokaż, ja muszę zobaczyć, bo w ogóle nie wiem, gdzie jechać.
Dobra, już wpisuję cię na G P S a Google.
Ale pachnie.
A ty powiedz, dobra, już...
Daj, daj to, daj to. Wsadź pod koszulkę. Żeby ciepło trzyma.
Czemu? A poczekaj, a jak nam to zapakowała? Pokaż folię. Są w folii, dobra.
Dobra, to nie musisz pod koszulkę.
Czyli będą ciepłe, okej. Ile ona może mieć gwiazdek?
Aha, nie ma gdzie stanąć.
Ale hit, tutaj.
Jak, jak tam się w ogóle...
Dobra, tu w ogóle nie ma gdzie stanąć przy tej bafrze, słuchajcie.
Wszystko ładnie tak stało.
Pięknie, że was znaleźliśmy.
Dobra, ja już tu widzę, bo ja jestem wzrokowiec. Bo tańsze o zetę, bo pamiętam to o dwa i to o dwa.
Tak.
No tak,
Naprawdę aż taka duża różnica?
Mm, tak.
tak, pięć. Macie szczęście, że...
Ale nie gacie. To ściąga.
Ty Miki zegarki ściągnął!
Teraz zap- Ej, czekajcie, zapamiętajmy, że to było z pierwszego lokalu. Zerwij sobie tutaj to.
Dobra.
Dobra.
I, i, i do tego masz to. Z pierwszego to sobie rób tak, patrz.
Dobra. Czyli mamy z pierwszego lokalu mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć krążków. A z drugiego lokalu mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć,
Co jest absurd jakiś.
Dobra, dawaj paragony.
jedenaście krążków tej, słuchajcie.
To jest jakiś... No daliśmy ci te paragoniki, no.
Jeden mam, a drugi w aucie.
Dobra, no ale pamiętamy, mam go na telefonie.
Kochani, w pierwszej bafarze te pięć krążków, tak?
No.
Tak.
Zestaw w pierwszej bafarze kosztował dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt. Zestaw w drugiej bafarze kosztował o złotówkę więcej, trzydzieści osiem dziewięćdziesiąt.
dwadzieścia siedem.
trzydzieści osiem dziewięćdziesiąt i trzydzieści siedem dziewięćdziesiąt.
trzydzieści siedem dziewięćdziesiąt, okej.
Zeta różnicy.
Dobra, ja spróbowałem tak, krążka z pierwszego i teraz walę krążka z drugiego.
W ogóle jest to samo, czy coś innego?
Cholera, chyba z tego drugiego jest lepsze.
Ale chyba czy na pewno.
No to jest ciężkie pytanie, ale musisz, Rozi, to ocenić.
Muszę to ocenić?
Musisz to ocenić, z którego jest lepsze.
To muszę jeszcze jednego wziąć. Jedno, co zauważyłem, to że z pierwszego, z pierwszej bafary krążki są bardziej przypieczone. To fakt, ale w drugiej troszeczkę inaczej smakuje. Jest takie bardziej słone.
Mhm.
I to mi bardziej odpowiada. Lepsze.
Miki, jeszcze ty na szybko, to i to.
Mhm.
Dobra, czekajcie, wezmę tego z pierwszej. No ja, ja poczułem coś takiego, że pierwsze są bardziej chrupiące i słodkie, drugie są bardziej takie mięsiste i mniej chrupiące, o.
No.
Ale oba są dobre, mi oba smakują.
Znakomicie. To teraz, kochani, robimy tak. Wydupcamy krążki do środka.
Tak.
Otwieram równo, równo.
Ale zwróć uwagę, że jak masz zapakowane.
Tu nie miałem owinięte.
I to, i to jest, słuchajcie, bafara numer jeden, nie owinięta.
Tu widzę więcej, yy, bardziej napuchtowane to. Od razu widzę. Ciemniejsze mięso. Czemu? Czy bardziej przypieczone? Nie sądzę. Dłużej odstanę? Szybciej może? Nie wiem.
No nie wiem, mi, na moje oko bardziej przypieczone, dlatego.
Ale powiem wam tak. Identyczny smak.
Identyczne.
Jeden do jeden. No spróbujcie. Weźcie kawałek.
No tak, mięso jest identyczne.
Rzeczywiście.
Identyczne mięso. A więc na pewno mięso jeździ po tych samych bafarach.
Mhm. Czyli...
Po tych samych bafrach.
Tak.
Identycznie doprawione, wszy...
Identyczne.
Normalnie wszystko identyczne.
Dokładnie. Teraz słucham, szukam surówki. Bo to jest też ważne. Już będzie ze sosami niestety.
Mhm.
Dwójka, przez to, że ta surówka jest świeżutka. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Przez to, że ta surówka jest świeża, to uważam, że No w dwójce jest to lepsze, czyli tutaj. Tutaj jest świeża surówka. Tamta surówka była taka z poranka. Ta jest z podwieczorka.
Mhm.
I, i tylko przez tą surówkę, no i jakby nie było, tutaj też ten, i tutaj też ten kolor mięsa.
Czyli kozak.
Tego mięsa jest więcej. <clears throat> No myślę, że tutaj widzimy ich, te dziewczyny, że prawdopodobnie to tu jest cztery przecinek sześć gwiazdki.
To się, to się dopiero okaże, zaraz jak przejdziemy do burgera, jeszcze do Roziego kebabu. No zobaczcie nawet na tą sałatę, która tak...
Że to jest cztery przecinek sześć gwiazdki. Tak, zobaczcie nawet na jedno. Ile zjadłem tej, a ile zjadłem tej.
No tak, masz rację.
Ciągnie mnie, żeby jeść tą, nie?
Czyli co?
I ta jeszcze była opakowana yy, we folię ciepłą, nie? Ta nie, ta była wrzucona bez folii ciepłej. I dlatego już jest bardzo zimna, bo tak naprawdę to jest jedynka, czyli te dziesięć minut dłużej musiała tutaj przetrwać, nie?
No tak.
No, a więc wiecie, no ale kurczę, ta folia powinna być, nie?
No bo i tak...
Ta pani może pomyślała, też tak szczerze mówiąc, że my od razu tu jesteśmy, od razu będziemy jeść, nie? No ale było na wynos jednak.
No właśnie, nie?
W każdym razie, smak mięsa, mimo innej barwy, identyczny. Frytki identyczne.
Identyczne.
Tylko różnica w surówce i aż różnica w surówce, bo widzowie dobrze wiedzą, że ja jestem maniakiem surówek.
No tak.
Ja uważam, że to jest lokal, który ma cztery przecinek sześć gwiazdki. No to przejdźmy do Mikiego. Czy potwierdzi to, czy nie, mimo to, że on dobrze wie. Świnia jedna nie powinna jeść nawet.
Dobra, słuchajcie, druga restauracja dała mi w podwójnym kartoniku, pierwsza restauracja dała mi tylko w papierze. Zacznę od, oczywiście od pierwszej. Burger na pierwszy rzut oka prezentuje się, zobaczcie, w taki sposób. Zobaczcie, chłopaki.
No.
Dużo sosu, dużo mięsa, jest, są jakieś warzywa, ale dobra, przejdźmy do smaku.
Bułka jak? Taka, taka miękka, ale wtedy też była taka miękka, nie?
Jest taka mięciutka, nie jest chrupiąca. Tak, tak, pewnie.
Pamiętasz?
Miki, ty masz łatwiej powiedzieć, bo ty wiesz, gdzie jaka gwiazdka.
Wiem o tym.
Niesprawiedliwe, nie powinieneś jeść na tym odcinku.
To jest z pierwszego, nie?
Wziąłem trzy gryzy pierwszego. Ale zobaczcie to. Po otwarciu widać, że ten jest delikatnie większy, nie?
Ja, ale...
Słuchajcie, nie, jest różnica. Jest naprawdę różnica. W dotyku jest ogromna różnica w bułce. Ta jest o wiele mniej przypieczona, jest o wiele mniej zduszona.
To jest dwójka?
Tamta...
To jest dwójka?
To jest dwójka, ale zobaczcie za to w dwójce, jak od razu ładnie wystają warzywa, gdzie tam one tak nie wystawały, tam wszystko było zalane.
Aha.
Zobaczcie tą różnicę. No tu jest różnica.
Wow!
I tu jest...
Wiz- I wizualna różnica, ale tam według mnie ta bułka była fajniejsza, tak na pierwszy rzut oka.
Kurwa, wiecie co wam
No dobra, ale Remo ma totalną rację. W kebabie numer dwa sałatka aż chrupie.
Mhm.
Tam nic nie chrupało, tam był dobry smak. Taka pyszna, świeża sałata. Gru- Widać, że ktoś inaczej kroi ogórka w ogóle.
Mhm.
Mm, jest mniej tych sosów. Dla mnie powiem wprost i mam nadzieję, że jest to widać. I ufacie mi, że nie robię tego dlatego, że znam ocenę. Uważam, że dwójka jest o wiele lepsza.
Dobra, chciałem otworzyć, żeby zobaczyć mniej więcej, ale dobra, ugryzę to. Ostry mam sos.
I kwaśny.
O!
Znacie go, to jest ten sambal, co zawsze się śmiejemy, że jest taki...
A, to jest ten sambal, no, no, no. Dokładnie. Bardzo dużo mięsa mam.
Pa ale pamiętajcie, że burger te Pudziana charakteryzuje się podwójnym mięsem, nie? No.
Bardzo dużo mam tego ostrego sosu. Mega dużo po prostu. Otwieram szybko drugiego. To bardziej jest owinięty w tą folię.
Woda jeszcze, dziękujemy ślicznie.
O, dziękujemy.
Woda przyszła, kochani! No.
Wow, niesamowite.
A skąd wiecie, że tu jesteśmy?
Dziękujemy pani.
Widać nas?
<laughs>
Tu widać ten czerwony sos, tu nie widać, widzicie?
Mhm.
Tu jest zdecydowanie mniej tego sosu.
Ale czy mniej, to może lepiej.
Przynajmniej na starcie to tak wygląda, jakby było mniej, bo później zobacz, że się zaczyna coś czerwonego, ale to nie ja chcę to ocenię.
Znaczy, jeżeli chodzi o mnie, to tak.
No.
No właśnie, bo byliśmy w tramwaju, gdzie wszystko pływało w sosach, nie?
Pewnie.
Mm.
No.
Należnik. Identycznie to samo. Jeżeli chodzi o mięso, nie za bardzo mogę, tutaj mogę, a tutaj słuchajcie, jest tyle tego, so jest tyle tego sosu, ale o, wyrwałem trochę. No tak, mięso jest to samo, to samo co u Remika, no. Ale to pewnie jest to samo mięso, no to, to nie ma co się dziwić. Prawda?
Ale czy coś się różni w tych tortillach? Ogólnie coś wyczuwasz innego?
Nie.
Są takie same.
Ale tam masz więcej sosu.
Tam mam więcej sosu rzeczywiście. Tu jeszcze ugryzę.
Dobra, rozmiar, zadam ci pytanie. Czy ty byś umiał wyczuć, która ma cztery sześć, a która trzy trzy?
Nie.
Nie.
Nie jestem w stanie i tylko i tylko dlatego, że moim zdaniem troszeczkę tam jest za dużo sosu, oceniam, że ten z drugiej knajpy jest lepszy. Tylko dlatego. Ale smakowo kompletnie niczym się nie różnią, słuchajcie. Kompletnie.
Ja powiem tak, szczerze, ogólnie Bafra jest dobrym kebabem. Bo ja uważam, że to jest dobry kebab. To jest kebab, kebab na cztery gwiazdki, nie?
Mhm.
Tak.
Y, ale faktycznie różnica dzisiaj jest niespora, ale wyczuwalna. Czy aż różnicy półtora gwiazdki? Nie sądzę, ale wiemy, że Polak potrafi być krytyczny, jak coś mu nie smakuje. I sądzę, że Polak, jak dostał suróweczkę już z rana, wyczuł szybciutko i dał trzy gwiazdki, a nie pięć.
Okej, może tak. Mnie, y, mnie o tyle smaki nie zdziwiły, bo smaki rzeczywiście były bardzo podobne, można powiedzieć nawet, że, że takie same.
Tak, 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 tak. Można wyczuć, że to jest jeden lokal. Po smakach.
Tak, jednak, jednak bardziej się zdziwiłem e, po pierwsze ilością tych krążków cebulowych.
Tak.
To w ogóle dra- to jakiś dramat.
To było, to było o połowę więcej, to było o połowę mniej.
Tak, tak.
No i co tu ukrywać, no, cena zupełnie inna, nie?
A powiedzcie właśnie, który był droższy?
No właśnie, ale...
Ten był droższy? Tak.
No ten był droższy.
Ale zobaczcie, aż o ile krążków więcej ci dali w stosunku dwa złote, to...
Czyli lepszy, ale o pięć złotych zapłaciliśmy więcej na całości.
Tak, na całości.
Na całości.
Bo osiemdziesiąt cztery, a tam siedemdziesiąt dziewięć.
No dobra, ale tyle krążków samymi krążkami, tu byś się najadł tam, miałbyś na smak, nie?
I szczerze, dużo gorszy punkt mobilnie. Tam podjechałeś na parking, tu, tu gdzie na przystanku musisz jeść.
Tak, to masz rację. Nie wiadomo, tutaj gdzieś trzeba zawracać.
Znaczy wiadomo, że możesz zjeść tam pod budą, tylko nie chcieliśmy tego tam robić, nie?
No wiesz, no, no nie, no nie każdy jest tak kreatywny jak my, że z przystanku Potrafiliśmy sobie zrobić restaurację i to, i to restaurację top!
No. No. Tak, z gwiazdą Michelina.
Bo mamy, bo mamy szklany stół!
No.
No i muszę wam teraz powiedzieć, że to właśnie ta bafra, jak sami stwierdziliście jednogłośnie, to jest bafra, która ma cztery sześć, a tamta ma trzy trzy.
Słuchaj.
A, czyli coś się znamy!
Naprawdę.
Słuchaj, dla nas to było easy, czysta przyjemność,
O.
Ja się domyślam w ogóle, nie?
Miki. Możesz więcej takich challenge'yków robić. Ja bym chciał pojechać kiedyś do dwóch McDonaldów innych, ocenianych
No.
Też dobre.
najgorzej, najlepiej. Chcę jechać do K F C, siemanko.
Też dobre.
Chcę jechać do K F C najlepiej, najgorzej ocenianego. Chcę zjeść hot doga z Ikei najlepszej, najgorszej. Chcę...
To też jest zajebisty plan.
Tak chcę. I ja ci gwarantuję. Wszystko zgadnę. To nie jest tak, jak Wiara tu nieraz pisze, że się w ogóle nie znamy. My się...
Jakie on wyzwania rzuca.
My się doskonale znamy. Tylko my udajemy, że się nie znamy.
No tak.
I to jest zasadnicza różnica. Dajcie subarykcję starym dziadom po czterdziestce. Pokażcie, że starość może być piękna. Dawajcie mi buźki.